Życzliwość od wieków jest uznawana za jedną z najwyższych cnót. Starożytne pisma pełne są pochwał i szacunku do tych, którzy czynią dobro, a współczesna mądrość powtarza: bądź uprzejmy, bo każdy, kogo spotykasz, walczy z bitwą, o której nie masz pojęcia. Ale czy kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś zupełnie odwrotnego? Czy zauważyłeś, że czasami im bardziej starałeś się być życzliwy, tym mniejszym szacunkiem darzyli cię inni ludzie? Być może nawet zaczęli traktować twoją dobroć jako coś oczywistego, a może wręcz jako oznakę słabości? To zjawisko jest znane od wieków. Sam Budda, choć ucieleśniał współczucie, nierzadko był wyśmiewany i lekceważony. Mistrzowie Zen przestrzegali, że bez mądrości i wewnętrznej siły życzliwość, zamiast przynosić harmonię, może prowadzić do cierpienia. W świecie, gdzie ludzie nierzadko kierują się własnym interesem, dobroć bez granic bywa nie tylko niezrozumiana, ale i wykorzystywana i postrzegana jako słabość. To właśnie temu starożytni nauczyciele wskazywali na subtelną, lecz kluczową różnicę. Prawdziwa życzliwość nie oznacza uległości. To sztuka zachowania równowagi pomiędzy otwartym sercem a mądrością, która rozpoznaje to komu, kiedy i w jaki sposób okazywać dobro. W tym filmie poznasz buddyjską historię, która idealnie obrazuje to, co sprawia, że bycie bezgranicznie dobrym nie zawsze okazuje się być najlepszym rozwiązaniem. Jednak ten film nie kończy się na samej historii. Poznasz w nim również 5 buddyjskich zasad, dzięki którym będziesz wiedział, jak sprawić, by życzliwość nie prowadziła do utraty szacunku, lecz wzmacniała twoją pozycję w relacjach z innymi. Kiedy już zdobędziesz tę wiedzę, na samym końcu tego filmu dowiesz się, w jaki sposób stosować ją w praktyce. Jeśli jesteś gotowy, zarezerwuj sobie teraz kilkanaście minut, zaparz swoją ulubioną kawę lub herbatę oraz odetnij się od wszelkich rozpraszaczy. Zaczniemy od buddyjskiej historii o uczniu, którego bezgraniczna dobroć i życzliwość do innych prawie całkowicie zniszczyła mu jego własne życie. Zanim jednak zaczniemy, jeśli doceniasz treści na tym kanale, mam propozycję. Udostępnij teraz ten film wszystkim tym, którzy twoim zdaniem również powinni go wysłuchać, oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w ikonkę dzwoneczka. Dzięki temu będziemy w stanie na bieżąco informować Cię o nowych filmach, a Ty pomożesz nam trafiać do większej ilości osób. W końcu grunt to wzajemnie się wspierać. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. W cichym i spokojnym klasztorze otoczonym wzgórzami żył uczeń o imieniu Hiroto, który szczycił się swoją dobrocią. Codziennie starał się pomagać innym. Nosił ciężary swoich współbraci, oddawał swój posiłek głodnym i nigdy nie odmawiał żadnej prośbie, bez względu na to, jak nierozsądna by była. W jego sercu panowało przekonanie, że im więcej daje, tym bardziej zbliża się do oświecenia. Z początku za sprawą swojej dobroci zdobywał podziw. Ludzie mówili o jego hojności, a on cieszył się blaskiem ich pochwał. Słowa uznania traktował jak promienie słońca, które ogrzewały jego duszę. Czuł się spełniony, widząc uśmiechy na twarzach tych, którym pomagał. Jednak z czasem zaczęło dziać się coś dziwnego, coś, czego Hiroto się nie spodziewał.
Ludzie, którzy kiedyś go podziwiali, stopniowo zaczęli okazywać mu obojętność. Niektórzy nawet zaczęli wykorzystywać jego dobroć. Zostawiali swoje obowiązki niedokończone, wiedząc, że on je dokończy. Ostro się do niego zwracali, wiedząc, że nie odpowie tym samym. Hiroto zaczął się wtedy zastanawiać, czy jego wysiłki w ogóle mają sens. Czyż nie powinien czuć radości z pomagania? Co takiego więc sprawiało, że czuł się coraz bardziej pusty i zmęczony? Pewnego wieczoru, kiedy księżyc wznosił się wysoko nad klasztorem, rzucając srebrzyste światło na kamienne ścieżki, zniechęcony i zmieszany Hiroto podszedł do swojego nauczyciela, starego mistrza znanego ze swojej mądrości. Mistrzu, zaczął, czując, jak ściska go od środka, powiedz mi, co jest nie tak. Moja dobroć od jakiegoś czasu przynosi mi jedynie brak szacunku. Czyż nie postępuję zgodnie z naukami o współczuciu? Mistrz uśmiechnął się łagodnie i spojrzał na ucznia z czułością, jaką rodzic, który obdarza dziecko, gdy te zaczyna rozumieć świat. Posłuchaj, drogi chłopcze, rzekł spokojnie mistrz. Czasami, kiedy wydaje nam się, że robimy wszystko jak należy, zaczynamy oczekiwać, że każdy zrozumie i doceni nasze intencje. Niestety jest jednak coś, co sprawia, że nie zawsze tak się dzieje. Abyś mógł to lepiej zrozumieć, pozwól, że opowiem tobie teraz pewną historię. Uczeń usiadł w milczeniu, wsłuchując się w słowa mistrza. Dawno temu, zaczął mistrz, była rzeka, która płynęła przez gęsty las. Rzeka była hojna, ofiarowując swoją wodę wszystkim, którzy po nią przychodzili. Piły z niej zwierzęta, drzewa rosły silne przy jej brzegach, a podróżnicy odpoczywali na jej brzegu. Rzeka nigdy nikomu nie odmówiła. Jej wody były czyste i przejrzyste i jak lustro odbijały od siebie błękit nieba. Ale z czasem zwierzęta zaczęły beztrosko zanieczyszczać wodę. Podróżnicy zamiast odpoczywać, zaczęli zaśmiecać rzekę swoimi odpadkami. Drzewa, wyrastając na jeszcze wyższe i silniejsze, zaczęły zapuszczać w głąb rzeki korzenie, czerpiąc z niej więcej wody niż potrzebowały. Ludzie budowali mosty i młyny, nie dbając o to, jak wpływa to na jej bieg. Rzeka zaczęła maleć, a jej czyste wody stawały się mętne. Ryby, które kiedyś w niej pływały, zaczęły znikać. W końcu rzeka przemówiła do lasu. Czemu wszyscy mnie tak traktujecie? Dałam wam życie, a wy wykorzystujecie moją dobroć. Zdezorientowany las odpowiedział. Nie wyznaczyłaś żadnych granic. Myśleliśmy, że wszystko jest w porządku i że to tobie nie przeszkadza. Hiroto słuchał uważnie, wpatrując się w twarz mistrza, jakby chciał dostrzec w niej odpowiedź na swoje pytania. Mistrzu? Zapytał po chwili ciszy. Co powinna była zrobić rzeka?
Mistrz spojrzał na niego z uśmiechem, ale nie odpowiedział od razu. Wziął głęboki oddech, jakby chciał, by uczeń sam doszedł do odpowiedzi. Po chwili ciszy mistrz rzekł: Rzeka musi się nauczyć, że dobroć bez mądrości jest jak przepełniony kielich. Zbyt wiele hojności bez ograniczeń prowadzi do braku równowagi. Prawdziwa dobroć musi być zakorzeniona w świadomości. Musi wiedzieć, kiedy dawać, a kiedy powstrzymać się, nie z egoizmu, ale z pragnienia harmonii. Jak mam to praktykować, mistrzu? Zapytał Hiroto. Poprzez zrozumienie natury ludzi i świata, odpowiedział mistrz. Ludzie, kontynuował mistrz, są jak lustra. Odzwierciedlają to, co postrzegają. Kiedy jesteś zbyt dobry i na okrągło pragniesz pomagać wszystkim wokół, niektórzy uznają to za cnotę, ale inni zobaczą w tym słabość. Nie jest tak temu, że dobroć jest wadliwa, ale temu, że ludzki umysł często myli milczenie z uległością, a hojność z naiwnością i brakiem siły. Po tych słowach Hiroto pogrążył się na chwilę w myślach, po czym zapytał: Mistrzu, czy sugerujesz więc, że powinienem przestać być dobry? Mistrz pokręcił głową. Absolutnie nie. Sugeruję, byś przestał być bezkrytycznie dobry. W filozofii Zen jest takie powiedzenie: pomagając innym, nie gub przy tym siebie. Aby być naprawdę życzliwym, musisz także szanować samego siebie, drogi chłopcze. Dobroć, która osłabia twojego ducha, nie jest prawdziwą dobrocią, lecz poświęceniem prowadzącym do braku równowagi. W życiu istnieje yin i yang, siły przeciwstawne, ale uzupełniające się. Dobroć jest jak yin, łagodna i troskliwa, ale musi być równoważona przez yang, siłę i stanowczość. Bez yang dobroć staje się słabością. Bez yin siła staje się okrucieństwem. Kluczem jest równowaga. Hiroto ponownie się zamyślił, po czym zapytał: Mistrzu, jak mogę osiągnąć tę równowagę? Mistrz uśmiechnął się i rzekł: Poprzez praktykowanie uważnego działania. Zanim coś zrobisz, zadaj sobie pytanie, czy dobroć, którą chcę okazać poprzez to, co chcę teraz zrobić, wynika z mojej siły? Czy może jest jedynie próbą zdobycia aprobaty? Czy moje działanie wzmacnia innych, czy raczej utrwala ich brak odpowiedzialności? Prawdziwa dobroć podnosi zarówno dającego, jak i odbiorcę. Hiroto zamyślił się nad tymi słowami. Zrozumiał, że jego dotychczasowe postępowanie nie zawsze było świadome. Często działał z impulsu, nie zastanawiając się nad konsekwencjami. Przypominał sobie sytuacje, w których jego pomoc była wykorzystywana, a on sam czuł się wyczerpany. Czy rzeczywiście dawałem z serca? Myślał. A może raczej z potrzeby bycia akceptowanym. Następnego dnia mistrz zlecił uczniowi zadanie. Chłopcze, idź do wioski i oferuj pomoc tam, gdzie jest potrzebna, ale tym razem bądź uważny. Obserwuj to, jak ludzie reagują oraz to, jak ty sam się z tym czujesz. Potem wróć i opowiedz mi, czego się nauczyłeś. Hiroto, pełen determinacji, wyruszył w drogę, pragnąc lepiej zrozumieć nauki mistrza.
Idąc ulicą dostrzegł starszą kobietę, która nieudolnie próbuje nabrać wodę ze studni. Zaoferował jej swoją pomoc. Dostrzegł, że kobieta była wdzięczna, ale nie oczekiwała od niego więcej. W jej oczach dostrzegł szacunek i uznanie. Kilka godzin później spotkał młodego mężczyznę, który poprosił go o pomoc w naprawie dachu. Hiroto zgodził się, ale gdy tylko skończył, mężczyzna bez słowa podziękowania zażądał, by ten zrobił jeszcze więcej. Uczeń poczuł się wykorzystywany. Tym razem zamiast bezmyślnie ulec, uprzejmie odmówił. Młody mężczyzna zdenerwował się, ale uczeń pozostał niewzruszony. Wtedy przypomniał sobie słowa mistrza. Gdy spotkał się z nierozsądnymi żądaniami, uprzejmie odmawiał. Ku jego zaskoczeniu ludzie, widząc, że Hiroto wystawia jasne granice, z czasem zaczęli go bardziej szanować. Zaczęli postrzegać go nie jako sługę, lecz jako równego sobie. Zdarzali się jednak i tacy, którzy wcześniej przyzwyczaili się do tego, że Hiroto jest uległy, a teraz widząc zmianę w jego postawie, zaczęli okazywać złość. Młody uczeń zrozumiał jednak, że ich gniew wynikał z utraty kontroli nad nim, a nie z prawdziwego skrzywdzenia. Postanowił więc nie brać tego do siebie. Wieczorem wrócił do mistrza i opowiedział mu o swoich doświadczeniach. Mistrz wysłuchał go z uwagą, po czym powiedział: Teraz zaczynasz rozumieć. Prawdziwa dobroć nie polega na spełnianiu wszystkich żądań. Polega na dawaniu w sposób, który przynosi harmonię, a nie chaos. Gdy dzielisz się mądrze, twoja pomoc staje się wartościowa, a nie oczywista. Uczeń skinął głową, czując, że w jego wnętrzu zapanowała równowaga. Od tego dnia jego dobroć była nie tylko hojna, ale i mądra. Wiedział już, że dawanie nie oznacza zapominania o sobie, a prawdziwa życzliwość wymaga zarówno serca, jak i rozwagi. Nauki mistrza odkrywają prawdę, którą często przysłania chaos codziennych doświadczeń. Życzliwość jest jedną z najwyższych cnót, ale sama w sobie nie stanowi pełni mądrości. Jeśli nie towarzyszy jej umiejętność rozeznania, może stać się źródłem cierpienia. Nie tylko wobec tego, kto ją oferuje, ale i wobec tych, którzy ją otrzymują. To skłania nas do głębszej refleksji. Czy nasza dobroć wypływa z autentycznej potrzeby niesienia pomocy, a może z nieuświadomionej potrzeby akceptacji? Czy kieruje nami pragnienie harmonii, czy raczej lęk przed odrzuceniem i konfliktem? A może choćby w najsubtelniejszy sposób pragniemy, by nasze poświęcenie zostało zauważone i docenione? W filozofii Zen samoświadomość jest fundamentem każdego działania. To ona pozwala nam rozróżniać między współczuciem a uległością, między chęcią pomagania a zatraceniem siebie w oczekiwaniach innych. Bez tej wewnętrznej jasności nawet najszlachetniejsze intencje mogą prowadzić do skutków odwrotnych od zamierzonych, zmęczenia, frustracji, a w końcu poczucia wykorzystania.
Przyjrzyjmy się raz jeszcze postawie ucznia. Jego pragnienie bycia dobrym wynikało ze szczerego serca, ale brakowało mu zdolności do wyznaczania granic. Jego historia ukazuje powszechne nieporozumienie, utożsamianie dobroci z bezwarunkowym poświęceniem. Jednak prawdziwa dobroć nie oznacza rezygnacji z siebie. Przeciwnie, wymaga odwagi, by określić, gdzie kończy się pomoc, a zaczyna krzywda wobec samego siebie. Poświęćmy teraz chwilę i zgodnie z filozofią Zen przyjrzyjmy się 5 zasadom, które sprawią, że będziesz w stanie być pomocnym i życzliwym wobec innych, nie zapominając przy tym o sobie. Jeżeli ten film do tej pory z Tobą rezonuje i uważasz te treści za wartościowe, zostaw kciuk w górę i napisz w komentarzu: każdego dnia staję się mądrzejszym człowiekiem. Dzięki temu dasz mi znać, że ze mną jesteś. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Zasada pierwsza. Wystawiaj jasne granice. Nie traktuj granic jako murów, które mają całkowicie odgradzać cię od świata. Postrzegaj je jako mosty, które pomagają budować zdrowe relacje. Wyznaczanie granic to nie egoizm, ale akt głębokiego szacunku do siebie, swojego czasu, jak i swoich emocji. To także szacunek wobec innych, bo jasno pokazuje im, gdzie kończy się przestrzeń ich oczekiwań, a zaczyna twoja wewnętrzna harmonia. Hiroto, uczeń z naszej historii, odkrył coś zaskakującego. Gdy zaczął wyznaczać granice, ludzie reagowali różnie. Niektórzy zaczęli go szanować bardziej, dostrzegli w nim kogoś, kto zna swoją wartość. Inni natomiast poczuli się urażeni. Jak to? Przecież do tej pory zawsze się zgadzał. Zawsze był dostępny, gotowy pomóc, gotowy wysłuchać, myśleli. I właśnie w tym tkwi kluczowa lekcja. Reakcja innych na twoje granice więcej niż o tobie. Mówi o nich samych. Pomyśl o tym przez chwilę. Czy kiedykolwiek miałeś znajomego, który nagle przestał się do ciebie odzywać, kiedy odmówiłeś mu przysługi? A może doświadczyłeś sytuacji, w której ktoś uznał cię za niesympatycznego tylko temu, że postawiłeś na swoim? Silne granice konfrontują ludzi z ich własnymi oczekiwaniami, a nie wszyscy potrafią się z tym zmierzyć. Wyobraź sobie, że twoja życzliwość to woda. Jeśli nie masz granic, to tak, jakbyś był otwartym naczyniem, do którego każdy może włożyć rękę i czerpać ile chce. Co się wtedy dzieje? W końcu w naczyniu zabraknie wody, będziesz pusty, wyczerpany, zmęczony. Jeśli zaś jasno określisz, komu i ile możesz dać, wtedy wody nigdy nie zabraknie. Nie każdy będzie z tego zadowolony, ale każdy, kto cię naprawdę szanuje, nauczy się pić w sposób, który nie opróżnia twojego wnętrza. Granice uczą ludzi, jak nas traktować. Pokazują, że nasza dobroć nie jest obowiązkiem, lecz świadomym wyborem.
Gdy jesteśmy gotowi mówić tak tylko wtedy, gdy naprawdę tego chcemy i nie wtedy, gdy coś nie służy naszemu dobrostanowi, nasza życzliwość przestaje być biernym aktem. Zamiast tego staje się czymś potężnym, czymś, co buduje zdrowe relacje oparte na wzajemnym szacunku, a nie na jednostronnym poświęceniu. Czy masz w swoim życiu kogoś, kto często przekracza twoje granice? A może zauważasz, że sam miewasz trudności z ich stawianiem? Jeśli tak, jest to znak, że czas się nad tym zastanowić. Jak mówił mistrz, naprawdę pomaga światu nie ten, kto daje najwięcej, lecz ten, kto daje mądrze. Zasada druga. Zachowaj równowagę między dawaniem a przyjmowaniem. Czy kiedykolwiek czułeś, że dajesz z siebie wszystko, a w zamian dostajesz niewiele? Że twoja życzliwość nie wraca do ciebie, a zamiast tego zostajesz z poczuciem zmęczenia, a czasem nawet rozczarowania? Jeśli tak jest, to znak, że równowaga między dawaniem a przyjmowaniem została zachwiana. W buddyjskiej filozofii równowaga jest kluczowa. Dotyczy ona wszystkiego, co robimy. Aby prawidłowo oddychać, nie wystarczy jedynie wydychać powietrze. Trzeba również wziąć wdech. Rzeka nie może płynąć, jeśli nie uzupełnia swojego źródła. Drzewo nie przetrwa, jeśli tylko oddaje owoce, a nigdy nie czerpie wody z ziemi. Podobnie jest z nami. Możemy dawać innym tylko tyle, na ile sami jesteśmy pełni. Uczeń odkrył, że jego życzliwość nie mogła podnosić innych, jeśli jednocześnie go osłabiała. Myślał, że pomaganie bez końca jest oznaką dobroci, ale w końcu poczuł się wypalony. Zaczął zauważać, że ludzie, którym pomagał, przyzwyczajali się do jego poświęcenia i brali więcej, niż powinien im dać. Zrozumiał on, że prawdziwa życzliwość to nie tylko dawanie, ale także umiejętność przyjmowania, odpoczynku, wsparcia, wdzięczności. I oto właśnie kluczowa lekcja. Jeśli nie pozwolisz sobie na przyjmowanie, w końcu zabraknie tobie sił na dawanie. Pomyśl o tym jak o ogniu. Jeśli będziesz wciąż ogrzewać innych, nie dokładając drewna do swojego płomienia, w końcu sam zgaśniesz. A co wtedy będziesz miał do zaoferowania? Przed każdym aktem pomocy warto się na chwilę zatrzymać i zapytać siebie, czy daję z miejsca obfitości, czy z wyczerpania. Jeśli czujesz, że twój gest wynika z radości i chęci dzielenia się, jest to właściwa droga. Ale jeśli czujesz, że dajesz, bo powinieneś, bo boisz się, że ktoś się obrazi, albo że zostaniesz oceniony, jest to znak, że twoja równowaga została zachwiana. Mistrz nauczał, prawdziwa życzliwość nie tworzy zależności, a podnosi zarówno dającego, jak i otrzymującego.
Jeśli ktoś przyzwyczaja się do twojej pomocy do tego stopnia, że przestaje się starać, być może zamiast mu pomagać, odbierasz mu okazję do wzrostu. A teraz zastanów się przez chwilę, czy w twoim życiu jest równowaga między dawaniem a przyjmowaniem? Czy umiesz powiedzieć nie, kiedy czujesz, że coś narusza twój wewnętrzny spokój? Czy potrafisz przyjąć wsparcie od innych? A może odruchowo odrzucasz je, bo czujesz, że musisz radzić sobie sam? Znalezienie tej równowagi nie jest oznaką egoizmu, jest oznaką mądrości, bo tylko kiedy sam jesteś w harmonii, możesz dzielić się nią z innymi. Zasada trzecia. Okazuj współczucie bez przywiązywania się. Zdarza się, że okazujemy komuś dobroć, wkładamy w to serce, a w zamian spotyka nas obojętność. Może to być przyjaciel, któremu pomogliśmy w trudnym momencie, ale gdy sami potrzebowaliśmy wsparcia, on nie znalazł czasu lub nie był w stanie go nam udzielić. Są też sytuacje, w których wyciągamy kogoś z kłopotów, a później ten ktoś nie wspomina o tym nawet słowem. W takich chwilach pojawia się rozczarowanie, a w głowie rodzi się pytanie, czy moja dobroć ma sens, skoro inni jej nie doceniają. W naukach Zen współczucie nie oznacza oczekiwania na wdzięczność. Budda nauczał, że przywiązanie do rezultatów, nawet tych szlachetnych, prowadzi do cierpienia. Oznacza to, że jeśli pomagamy innym po to, by poczuć się potrzebnymi, zostać docenionymi lub uniknąć konfliktu, to tak naprawdę nie dajemy z serca, tylko kierujemy się własnymi pragnieniami. Współczucie w najczystszej formie to akt bezinteresowny. Pomaga, ale nie oczekuje niczego w zamian. Uczeń, o którym mowa w historii, na początku nie potrafił rozdzielić dobroci od potrzeby uznania. Był życzliwy, ale w głębi duszy liczył na to, że jego wysiłki przyniosą mu szacunek i akceptację. Kiedy tego nie dostał, czuł się niedoceniony i sfrustrowany. Dopiero gdy mistrz uświadomił mu, że prawdziwa dobroć nie może być uzależniona od reakcji innych, zaczął doświadczać wewnętrznego spokoju. Jego życzliwość przestała być środkiem do celu, a stała się naturalnym wyrazem tego, kim jest. Wyobraź sobie drzewo owocowe. Daje cień i owoce każdemu, kto do niego podejdzie. Niezależnie od tego, czy ktoś je pochwali, czy po prostu zerwie owoc i odejdzie. Drzewo nie stawia warunków, nie obraża się, nie przestaje dawać. Współczucie działa na tej samej zasadzie. Jeśli płynie z serca, to samo w sobie jest wystarczające. Nie zrozum mnie jednak źle. Nie oznacza to, że mamy dawać się wykorzystywać. Współczucie bez przywiązania nie jest ślepe. To świadomość, że pomagamy, bo chcemy, a nie temu, że musimy. Jeśli ktoś nie szanuje naszej dobroci, nie musimy na siłę trwać w tej relacji. Możemy ofiarować tej osobie życzliwość, ale równocześnie wyznaczyć jasne granice. Kiedy uwolnimy współczucie od oczekiwań, nasze działania przestaną być źródłem frustracji. Dając, nie będziemy czuć się wykorzystani. Odrzucenie nie zrani nas tak mocno, a wdzięczność, choć miła, przestanie być warunkiem naszego wewnętrznego spokoju.
Zasada czwarta. Stwórz harmonię pomiędzy siłą a delikatnością. Bycie dobrym nie oznacza bycia uległym. Zbyt często mylimy delikatność z brakiem granic, a stanowczość z surowością. Tymczasem prawdziwa harmonia rodzi się tam, gdzie te dwie siły współistnieją. Woda jest miękka, lecz potrafi przekształcić nawet najtwardszą skałę. Drzewo ugina się na wietrze, ale nie łamie, bo elastyczność jest oznaką siły, a nie słabości. Uczeń, który zawsze starał się być miły i ustępliwy, zauważył, że niektórzy zaczęli traktować jego dobroć jako coś oczywistego. Myślał, że jeśli będzie cierpliwy i pełen współczucia, świat odpowie mu tym samym. Gdy jednak spotkał mistrza, ten zadał mu pytanie: czy twoja dobroć pochodzi z mądrości, czy ze strachu? Wtedy Hiroto zrozumiał, że nie chodzi o to, by rezygnować z delikatności, ale by nauczyć się ją chronić. Silna życzliwość nie ulega presji ani manipulacji. Nie boi się powiedzieć nie, gdy jest to konieczne. Nie pozwala, by była brana za pewnik. Tak samo jak w relacjach, kiedy jesteś dobry, ale stanowczy, ludzie zaczynają traktować cię z większym szacunkiem. Widzą, że twoja uprzejmość jest wyborem, a nie oznaką słabości. Harmonia pomiędzy siłą a delikatnością to fundament zdrowych relacji i wewnętrznego spokoju. Gdy zrozumiesz tę zasadę, twoja dobroć nie będzie ciężarem, ale źródłem prawdziwej mocy. Zasada piąta. Twoja wewnętrzna przemiana. Świat, który wokół siebie widzisz, jest odbiciem twojego wnętrza. Jeśli czujesz, że inni cię nie szanują, jeśli twoja życzliwość nie jest odwzajemniana, jest tak niekoniecznie temu, że ludzie są niewdzięczni. Być może to znak, że jeszcze nie nauczyłeś się traktować siebie z pełnym szacunkiem. Hiroto przez długi czas wierzył, że jeśli będzie wystarczająco dobry i pomocny, w końcu zostanie doceniony. Jednak na okrągło spotykał się z lekceważeniem. Myślał, że ludzie go wykorzystują, że świat jest niesprawiedliwy. Obudził się dopiero, gdy mistrz zapytał go, czy dajesz innym swoją dobroć z poczucia obfitości, czy temu, że potrzebujesz, by cię akceptowali? Hiroto uświadomił sobie wtedy, że jego życzliwość była często próbą zdobycia aprobaty. Prawdziwa przemiana nie polega na zmianie świata, ale na zmianie siebie. Kiedy zaczniesz kierować swoją dobroć z miejsca wewnętrznej siły, a nie potrzeby uznania, ludzie to wyczują. Tak jak drzewo nie pyta, czy może rosnąć, po prostu zapuszcza korzenie i sięga ku słońcu, tak i ty musisz najpierw wzmocnić siebie, aby twoje działania miały prawdziwą moc. Życie nieustannie stawia nas przed wyzwaniami, ale zamiast traktować je jak przeszkody, możemy widzieć w nich okazję do wzrostu. Każde trudne doświadczenie jest jak kamień szlifujący diament. Może być bolesne, ale sprawia, że stajesz się bardziej świadomy, bardziej uważny, bardziej autentyczny.
Gdy Hiroto przestał w końcu szukać potwierdzenia na zewnątrz i zaczął kierować się wewnętrzną mądrością, wszystko się zmieniło. Nie tylko odzyskał szacunek innych, ale przede wszystkim nauczył się szanować samego siebie, a to właśnie jest istota wewnętrznej przemiany. Teraz, kiedy znasz już te 5 zasad oraz jesteś świadomy tego, w jaki sposób właściwie dozować swoją dobroć i życzliwość do innych, zastanówmy się, jak wykorzystać tę wiedzę w praktyce. Aby to zrobić, rozważ następujące działania. Za każdym razem, kiedy chcesz okazać życzliwość, zatrzymaj się i poświęć chwilę, by zadać sobie wtedy pytanie, czy to, co chcę zrobić, wypływa z prawdziwego współczucia, czy może z lęku przed odrzuceniem? Jeśli jesteś uważny, twoja dobroć stanie się intencjonalna i zrównoważona. Pamiętaj też, że wyznaczanie granic nie jest oznaką chłodu. Granice nie są murami, które odgradzają cię od innych, lecz mostami prowadzącymi do wzajemnego szacunku. Naucz się mówić nie w sposób pełen życzliwości i pewności, wiedząc, że to akt troski o siebie i uczciwości wobec świata. Nie przywiązuj się do oczekiwań, gdy okazujesz współczucie. Jeśli twoja życzliwość ma sens jedynie wtedy, gdy jest odwzajemniona, to nie jest to prawdziwa życzliwość, lecz ukryta transakcja. Naucz się dawać z serca, nie z potrzeby uznania. Zadbaj również o harmonię między dawaniem a przyjmowaniem. Nie możesz czerpać z pustego naczynia. Jeśli dajesz innym kosztem siebie, w końcu wypalisz się i stracisz zdolność do współczucia. Troska o własne potrzeby nie jest egoizmem, lecz warunkiem, byś mógł prawdziwie troszczyć się o innych. Pamiętaj o sile, jaka kryje się w delikatności. Twoja życzliwość powinna płynąć jak woda, miękka i elastyczna, ale jednocześnie niepowstrzymana i zdolna do rzeźbienia skał. Kultywuj równowagę między łagodnością a stanowczością, aby twoja dobroć nie była słabością, lecz prawdziwą mocą. Każdy z nas doświadcza chwil, w których nasza życzliwość zostaje źle zrozumiana lub wykorzystana. Takie sytuacje nie są porażkami, lecz lekcjami, które uczą nas mądrości. Gdy nauczymy się łączyć współczucie z rozwagą, wyznaczać granice z miłością i działać w zgodzie z naszą wewnętrzną prawdą, nasza życzliwość stanie się źródłem siły, a nie ciężarem. Podsumowując, drogi widzu, jeśli z tego filmu miałbyś zapamiętać tylko jedną rzecz, chciałbym, aby to było to. Życzliwość nie oznacza bycia uległym. Gdy dajesz innym zbyt wiele kosztem siebie, tracisz wewnętrzną równowagę, a ludzie zaczynają to wykorzystywać. Kluczem jest mądra dobroć, która idzie w parze z szacunkiem do samego siebie. Na tym jednak nasza podróż się nie kończy, ponieważ przygotowałem coś, dzięki czemu będziesz w stanie pójść o krok dalej. Jeśli chcesz poznać jedyną skuteczną strategię, by nie prosić się o szacunek, lecz sprawić, by ludzie sami dostrzegli twoją wartość, kliknij w miniaturę na środku ekranu. Po kliknięciu obejrzysz film, dzięki któremu w końcu zaczniesz żyć swoim własnym, autentycznym i pełnym życiem.